Przygoda się dopiero zaczyna, drodzy widzowie. Dotarłem na lotnisko, proszę Państwa. Tak to tutaj wygląda. To jest takie małe lotnisko, ponieważ lecę z Ryanair, a oni obsługują tylko takie małe lotniska. Tak to tutaj wygląda.
Afrikanische, wie heißen die afrikanischen äh, Länder, machen Franzosen, äh, installieren Marionetten.
Pokażę Wam, jak takie małe lotnisko wygląda.
Nicht viel Geld verdienen.
Ter- terminal. A, malutkie lotnisko. Tak to tutaj wygląda. A ja się muszę ustawić. Pozdrawiam wszystkich widzowie. Początek przygody. Życz, życzcie mi wszystkiego dobrego. Na razie.